Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Dzisiaj jedno słowo z miejsca, z którego Żydzi wierzą, że rozpocznie się Zmartwychwstanie. Jeśli przyjdzie Mesjasz i nastąpi Zmartwychwstanie Umarłych, to właśnie tutaj, z tych grobów na Górze Oliwnej, pierwsi, pierwsi powstaną do nowego życia. A słowo, którym dzisiaj się właśnie tutaj modliłem, to słowo aż do dnia. Medytując to słowo aż do dnia, tak naprawdę te trzy słowa, tutaj właśnie w tym miejscu, w którym Żydzi wierzą, że rozpocznie się zmartwychwstanie, bardzo mocno do mnie dotarło, że każde wydarzenie w naszym życiu i każde wydarzenie historii zbawienia. Ma wyznaczony czas. Aż do dnia. Aż do tego konkretnego dnia, który Bóg przewidział właśnie na zmartwychwstanie, czy na rzeczy, które mają się wydarzyć w naszym życiu. Aż do dnia. Pamiętam jak Jan Paweł II, próbując się zmierzyć z totalitaryzmami XX wieku, czy nazizmem i komunizmem. Mówił, że nawet złu wyznaczona jest miara, to znaczy, że przychodzi taki dzień, w którym Bóg mówi dość, aż do dnia. I tak samo każda sytuacja w naszym życiu jest aż do dnia, aż do tego konkretnego dnia, któremu Bóg wyznaczył ten termin, ten okres czasu, ten dzień, tę noc, tę chwilę, tak jak wyznaczył, tak jak wyznaczył choćby. Czas tym, którzy tutaj spoczywają, którzy spoczywają na cmentarzach całego świata i nam również na moment, w którym zmartwychwstaniemy. Do zobaczenia.